Kemping Rialto nasz ostatni z pobytu. Tu mamy wjazd i recepcję. Duży, szeroki wjazd, parking, restauracja. Tuż obok tam jest po drugiej stronie ulicy Lidl. Można zrobić zakupy. Łazienki, miejsce na serwis kampera i alejka. Różne miejsca postojowe. Jest jedna przykładowa parcela, ale są niektóre mniejsze, niektóre większe, że zależy. Wszędzie porozstawione słupki. Oczywiście trzeba mieć przejść, przejściówkę do gniazda. Na tym kempingu są takie domki. Bardzo śmieszne wyposażenie. Dwa łóżka, albo łóżko piętrowe i jedno pojedyncze. Nie wiem w jakiej cenie. Nic więcej w takim domku nie ma. Sporo tych domków mają, ale dość popularne są, bo są wypożyczane. Tutaj wzdłuż mamy parcelki. Tam druga linia par parcel. No tak mniej więcej wygląda domek. Dwa łóżka i nic więcej. Są też namioty do wynajęcia. Są też większe domki, takie drewniane. Zaraz pokażę tam w tamtej alejce. Tu mamy takie większe domki. No i cały szereg małych. Dobra, wracamy na główną aleję. Kemping jest dość, że tak ujmę, ruchliwy.
Dobre miejsce wypadowe do Wenecji. Autobusem. Przystanek po drugiej stronie ulicy przy recepcji. Jest jakieś dziesięć do piętnastu minut jazdy. My się ustawiliśmy tutaj na parceli numer sześćdziesiąt cztery. Jesteśmy tu już czwarty dzień i mamy dość spory ruch wśród sąsiadów. Co chwila są nowi. Przyjeżdża tu też dość dużo Polaków, na przykład z Łombol. A idąc dalej, dochodzimy do terenu rekreacyjnego, boiska, basen i drugie toalety. Te toalety bardziej takie przybasenowe, ale są prysznice, są umywalki, jest miejsce do zmywania naczyń, no i basen. I bar. Tu są boiska, a tu mamy basen z barem. Niestety raz na jakiś czas w tym barze głośne i huczne imprezy są organizowane. Na szczęście do dwudziestej trzeciej. Wczoraj tak było. Basen jest w ramach pobytu za darmo,
Let me try it.
ale wypożyczenie leżaka kosztuje pięć euro. Toalety codziennie sprzątane, w miarę nowe. Wszystko. Miejsce do zmywania naczyń. I jeszcze takie domki. I jeszcze takie domki. Tak to wygląda. Nie wiem ile osobowe, ale taka alejka. Jest tego trochę. I to w zasadzie cały kemping Rialto. Czy poleciłbym go? Tak. Da się wytrzymać z tych imprez. No i do dwudziestej trzeciej dudniła wczoraj muzyka, ale później już była cisza i spokój. Chociaż trochę rozbawiona młodzież przechadzała się czasem.